Za chwilę zaśpiewa Łukasz Baruch-Skoniecki. Ma 30 lat i mieszka w Dąbrowie Górniczej.
Łukaszu, kiedy pierwszy raz z tobą rozmawiałam, to właśnie rok nie widziałeś. Rozmawialiśmy wtedy o kolorach, o świecie, o wszystkim. Teraz minęły już 4 lata. Czy ty pamiętasz dalej kolory, twarze, czy to się zapomina?
Zapominam powolutku już pewne odcienie, zapominam twarze, zapominam różne obrazy. One się pojawiają na takie mgnienie dosłownie, ale coraz, coraz trudniej jest je zatrzymać po prostu.
Gdybyś widział, to byłbyś technikiem odzieżowym, tak się to nazywa?
Tak, tak. Z wykształcenia jestem technikiem odzieżowym, krawcem.
A czy ty byś śpiewał, gdybyś widział?
Myślę, że nie. Myślę, że nie śpiewałbym, dlatego że zawsze brakowało mi takiej wiary w swoje możliwości i dopiero wtedy, kiedy straciłem wzrok, w zasadzie znalazłem czas na to, żeby zająć się tym, co zawsze było właśnie moją pasją, czyli właśnie śpiewaniem, muzyką.
Słuchajcie, nie mogę sobie odmówić, żeby poprosić, pokażcie wszystkim to, co tu macie napisane. Baruch, pokaż,
Pokaż, na co cię stać. Jest napisane Zielonymi literami i czerwony ptaszek, Łukaszu, tam jeszcze jest.
Witam wszystkich.
Pokażesz, na co cię stać?
Postaram się.
A wiesz, co ci pomoże?
Piotr Kupicha.
Łukasz Baruch-Skoniecki i Piotr Kupicha w piosence
Pokaż, na co cię stać.
Możesz iść szybciej niż nie jeden chciałby biec. Możesz mieć wszystko, czego tylko chcesz. Każdą myśl zamień w pozytywne słowo.
Słuchaj, słuchaj, bo
zabawnie tak oddychać przez różową słomkę. Cudownie tak rozmawiać bez niemiłych wspomnień. Każdy dzień daje nam coraz więcej.
Słuchaj, zaufaj sobie jeszcze raz. Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj.
Piękne słowa mówią wszystko, lecz nie zmienią nic.
Nie zmienią nic.
Nie zmienią nic. Nie, nie zmienią.
Możesz iść szybciej niż nie jeden chciałby biec. Możesz tak, tak po prostu znów zapomnieć się.
Bo nowy dzień, on zawsze daje nowe życie. Słuchaj, słuchaj, zaufaj sobie jeszcze raz.
Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz.
Słuchaj, słuchaj,
Piękne słowa mówią wszystko, lecz nie zmienią nic. Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz.
Słuchaj, słuchaj,
Piękne słowa może powiedzą ci wszystko, ale nie zmienią nic, nie zmienią nic, nie zmienią nic.